Magurski Park Narodowy powstał po to, żeby wypełnić lukę między parkami narodowymi w zachodniej części Karpat, takimi jak Gorczański, Pieniński, Babiogórski czy Tatrzański, a Parkiem Bieszczadzkim na wschodzie Karpat. Wypełnia tą lukę i jest istotną ostoją dla fauny. Szczególnie myślę tutaj o faunie, awifaunie, czyli ptakach, oraz o faunie dużych ssaków, w tym ssaków drapieżnych. Park stanowi ostoję rysia, wilka, pojawia się również niedźwiedź. Natomiast to, co szczególnie istotne, to ptaki szponiaste. Symbolem parku jest orlik krzykliwy, którego zagęszczenia na tym terenie należą do najwyższych w Polsce. Mamy około 30 par tego pięknego ptaka. Występuje również bardzo rzadki orzeł przedni. Na terenie samego parku gniazduje jedna para tego rzadkiego ptaka. Z kolei w bardzo bliskim sąsiedztwie jest kolejna. Także można powiedzieć, że ta ostoja jest taka mocna, jeśli chodzi o te gatunki. To, że park znajduje się pomiędzy tymi parkami, o których mówiłem wcześniej, to jakby pokazuje, że jakby park stanowi ważną przystanek na takim korytarzu migracyjnym między tymi miejscami, między tymi parkami. To, co bardzo istotne również, to siedliska. Magurski Park jest typowo leśnym parkiem. Aż 95% powierzchni stanowią siedliska i ekosystemy leśne, a zaledwie 5% to tereny łąkowe. Jeśli chodzi o las, to w wielu fragmentach zachowała się dobrze Puszcza Karpacka. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że znaczna część tego obszaru to tereny niegdyś zamieszkałe przez ludność łemkowską. Te tereny niegdyś były znacznie bardziej wykorzystywane rolniczo niż obecnie. W związku z tym po akcji Wisła, kiedy byli Ludność łemkowska była wysiedlona z tego terenu. Zaczęto tutaj przywracać las. Powstały drzewostany na takich gruntach porolnych, które były właśnie użytkowane przez Łemków wcześniej. Dziś jesteśmy w takim momencie, w którym te lasy już częściowo w znacznej mierze są przebudowane na takie drzewostany, które są typowe dla Karpat, dla Puszczy Karpackiej. A część z nich jest jeszcze wciąż w takiej fazie przebudowy, czyli to jest jedno z zadań Magurskiego Parku, czyli taka ochrona czynna, czyli przywracanie tych zbiorowisk roślinnych, które są naturalne dla tego terenu. Magurski Park Narodowy leży w centrum Beskidu Niskiego. Jest to generalnie Beskid Niski jest największym obniżeniem w łuku Karpat, co oczywiście ma bardzo duży wpływ na to, jak wyglądają tutejsze ekosystemy. Większość terenu to jest tutaj piętro pogórza, jeśli chodzi o wysokość nad poziom morza, i to odbija się oczywiście w drzewostanie, w siedliskach leśnych, ale warto również pamiętać o tym, że ten charakter położenia wpływa też na to, jakie mamy w ogóle walory tej przyrody nieożywionej. Osią generalnie parku jest rzeka Wisłoka. Góry mają małe nachylenia, są dosyć łagodne, są bardzo przyjazne do turystyki pieszej, bo nie są specjalnie wymagające. Ale dzięki temu, że też ta budowa tego geologiczna jest właśnie ta fliszowa budowa Karpat, stwarza pewne ciekawe miejsca poprzez na przykład wychodnie skalne, które na naszym terenie również występują, poprzez wodospady, choć nie jest ich może za dużo, ale jednak na tym terenie również są. W lasach magurskich dominuje buczyna karpacka, czyli taki drzewostan, w którym mamy większość udziału stanowi buk w domieszce albo w zmieszaniu z jodłą, ale również pojawiają się inne gatunki, takie jak jawor, klon zwyczajny, wiąz górski. Te siedliska są tutaj naturalne dla tego miejsca i do takich w zasadzie dążymy. Warto wiedzieć też o tym, że te tereny nieleśne, mimo że stanowią zaledwie 5% powierzchni parku, mają bardzo duże bogactwo gatunkowe i dużą różnorodność, co zresztą jest typowe dla takich terenów łąkowych. Siedliska leśne są troszkę bardziej ubogie, jeśli chodzi często o skład gatunkowy, szczególnie jeśli chodzi oczywiście o roślinny. Natomiast stanowią bardzo cenną ostoję dla fauny.
Myślę tutaj o zarówno faunie tych zwierząt kręgowych, jak i bezkręgowców, owadów między innymi. Ta buczyna karpacka w pewnej fazie utrzymania jej tutaj jak gdyby nieingerowania zaczyna przybierać taką formę puszczańską i o to nam chodzi, do tego dążymy. Taki las powinien zawierać oczywiście znaczną ilość martwego drewna. To jest coś, do czego dążymy. Tu nie jest tak jak w lesie gospodarczym, w którym dbamy o to jakiś stan sanitarny, żeby był podwyższony. Wręcz przeciwnie, dla nas ten stan optymalny to jest taki, w którym jest dużo drzew martwych, obumierających. To powoduje, że ten drzewostan, że ten las dobrze funkcjonuje, pojawiają się odnowienia w lukach po wypadających drzewach. On się mocno różnicuje, ma taką skomplikowaną strukturę przestrzenną, wiekową. Tekstura tego lasu jest również taka bardzo drobnoziarnista. I to jest jeden z takich celów, dla których chronimy te magurskie lasy. Mimo że ten drzewostan, las i w ogóle teren parku wydaje się stabilny i niezagrożony jakimś wpływem człowieka, dzięki temu wysokiemu reżimowi ochronnemu, jakim jest sam Park Narodowy, to jednak borykamy się z pewnymi problemami, które jak gdyby wnikają w park od zewnątrz, które są takimi zagrożeniami zewnętrznymi, ale na obszar parku. Myślę tutaj o po pierwsze izolacji tego parku poprzez odcięcie, poprzez głównie zabudowę korytarzy migracyjnych, które łączą tą naszą ostoję z innymi ostojami karpackimi. Ten problem nasila się w ostatnich latach. Widzimy bardzo dużą presję ze strony zabudowy. To jest zabudowa często domów jednorodzinnych. Największym problemem są takie zabudowy, które mają charakter rozproszony, czyli w oderwaniu od istniejących osiedli ludzkich. To powoduje, że nie tylko ten teren, którym jest zabudowany, jest problemem dla przestrzennym, tylko całe jego otoczenie również jest wyłączone z użytkowania dla zwierząt, z możliwości swobodnej migracji i przepływu puli genowej między poszczególnymi populacjami zwierząt. Oczywiście mamy też takie problemy jak gatunki inwazyjne roślin, głównie roślin, również w mniejszym stopniu zwierząt, ale jeśli chodzi o rośliny, to faktycznie widzimy ten problem. Jeśli chodzi o niecierpka, jeśli chodzi o barszcz Sosnowskiego, rdestowiec w niektórych miejscach, no tych roślin jest dosyć dużo i staramy się również ten problem powoli rozwiązywać.
To, co istotne, również jest, wynika, jeśli chodzi o takie problemy ochrony przyrody, wynika również z samego funkcjonowania parku i z turystyki, która tu jest. Staramy się ten ruch turystyczny w jakiś sposób skanalizować, tak żeby ten wpływ był jak najmniejszy, żeby odciążyć szczególnie cenne fragmenty, szczególnie istotne ostoje, a skupić turystów w miejscach, które nie są tak bardzo zagrożone od tej turystyki. Ten wpływ ma wiele objawów, wiele, wiele takich sposobów, na które się ujawnia, bo to jest z jednej strony to jest oczywiście takie bezpośrednie chodzenie, płoszenie w jakichś ostojach zwierząt, w mniejszym stopniu również wydeptywanie jakichś roślin, ale to nie są takie istotne wpływy, ale trzeba też sobie zdawać sprawę z takiego pośredniego wpływu rozwoju turystyki, jak chociażby konieczności utrzymania bezpieczeństwa na szlakach. To powoduje, że ten szlak nie jest tylko wąską ścieżką w lesie, ale my jako Park Narodowy jesteśmy zobowiązani do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo tym turystom, więc jeżeli mamy przy tym szlaku turystycznym jakieś drzewa, które są zainfekowane przez grzyby, pochylone, zainfekowane zaatakowane przez owady i one mogą stanowić w jakiś sposób zagrożenie, no to te drzewa są usuwane i to już niestety jest znacznie mocniejszy wpływ tej turystyki pośredni, bo sam bezpośrednio turysta nie ma na to dużego wpływu, natomiast my, wycinając poszczególne drzewa, już mocno zaczynamy wpływać na lokalne mikrosiedlisko, na lokalny charakter otoczenia tego szlaku. Dlatego im gęstsza ta sieć tych szlaków, tym tych zagrożeń jest więcej, więc należy o tym pamiętać. Wielu turystów uważa, że powinniśmy jak najwięcej miejsc udostępnić i stworzyć całą sieć jeszcze, jeszcze gęstszą tych szlaków turystycznych, ale oni sobie właśnie często nie zdają sprawy, że to nie jest tak, że to jest tylko wąska ścieżka, którą oni się sami przejdą od czasu do czasu. Ten wpływ jest znacznie większy. To jest jeden problem, ale problem jest również taki, że większość turystów nie zdaje sobie sprawy z tego, że wywiera wpływ na ten las, czy na przyrodę otaczającą, czy również w tych ekosystemach nieleśnych, nieświadomie. Znaczy, wydaje mi się, że jeżeli idą przez las, idą ścieżką, idą szlakiem, coś sobie tam rozmawiają, to przecież w sumie nic nie spłoszyli, jakieś tam ptaki sobie latają, śpiewają, tak jak i tutaj teraz, gdzie jesteśmy. Ale nie zdają sobie sprawy, że te zwierzęta ciągle jakby same walczą o przetrwanie, prawda? One funkcjonują w swoim środowisku, cały czas nas obserwują, te, które są w jakimś otoczeniu, wyczuwają nasz zapach. Te miejsca, które my odwiedzamy, często potem nie są tak chętnie odwiedzane, albo te zwierzęta w jakiś sposób się muszą do tego dopasować.
do tego naszego funkcjonowania i wydaje nam się, że no przecież żeśmy nic nie spłoszyli, ale w rzeczywistości prowadząc na przykład tropienia zwierząt, widzimy, jak one omijają miejsca, które są użytkowane istotnie przez człowieka. Tam, gdzie ta presja człowieka jest największa, ewidentnie rysie na przykład omijają te miejsca dosyć szeroko lub w ogóle wymijają się w ciągu dnia, nie korzystają z tych miejsc, tylko nocą się tam pojawiają. I to jest też warto sobie zdawać sprawę, że to, że my nie widzimy, że coś płoszymy, że wpływamy jakieś na środowisko, to nie znaczy, że tego nie ma, bo ten nasz wpływ jest często po prostu nieświadomy i niechciany, ale jednak jest i warto o tym pamiętać. Ta wiedza o tym, jaki mamy wpływ na środowisko, jak ono się rozwija, jak kształtuje się ekosystem, jak funkcjonują populacje poszczególnych gatunków, stale w parku są monitorowane w Zespole Ochrony Przyrody, ale również przez służby terenowe, leśne. Monitorujemy stan populacji, liczebność, zagęszczenie, rozmieszczenie. Oczywiście nie wszystkich gatunków, ale na tyle, ile jesteśmy w stanie, to robimy. Wykorzystujemy do tego różne technologie, które nam trochę ułatwiają, począwszy od stosowania fotopułapek do monitoringu ssaków, poprzez stosowanie telemetrii do śledzenia orlików krzykliwych i znajdywania miejsc, które mogą być istotne dla ich żerowisk i pewnego badania charakteru ich i wymagań siedliskowych, jeśli chodzi o obszary żerowiskowe. Ale oczywiście nic nie zastępuje takiej normalnej obserwacji terenowej na stałych powierzchniach próbnych, które są wyznaczone w parku, które są stale, regularnie monitorowane przez pracowników, przez Zespół Ochrony Przyrody.